Ten robi najwięcej, kto robi dobrze jedną rzecz. Święty Ignacy z Loyoli.
3 minuty z Loyoli.
Remigiusz Recław, jezuita. Dla świętego Ignacego jest mniej ważne, ile robisz, ale ważne jest to, jak to robisz. Ile w pracy, którą wykonujesz, jest twojego serca i twojego zaangażowania. Bo nasze zbawienie nie zależy od tego, czy zrobimy dużo, czy mało. Nie zależy od tego, czy zrobimy dużo lub mało dla Boga, ale od tego, ile w tym, co robimy, jest Boga, czyli ile jest w tym miłości. Dlatego też święty Ignacy mówi nam, ten robi najwięcej, kto robi dobrze jedną rzecz, bo taka osoba przynosi światu Boga, przybliża nam kawałek nieba. Nie oznacza to, że mamy robić tylko jedną rzecz w życiu. Jeśli ktoś potrafi robić dwie lub trzy rzeczy jednocześnie i każdą z nich robi dobrze, czyli w każdą z nich wkłada swoje serce, to dobrze, niech to robi. Ale trzeba pamiętać, że nie o ilość chodzi, ale o miłość. To jest nasz problem dzisiaj. Świat wymaga od nas skuteczności, szybkiego działania, czasem bez refleksji. Jeśli za mocno wejdziemy w tę logikę, to możemy zgubić sens naszej pracy i naszych zadań. A sensem naszej pracy jest robić ją dobrze, zgodnie z tym, do czego zostaliśmy powołani, czyli z możliwie największą miłością. Nie ma takiej pracy, w której nie można kochać, chyba że zadanie, które wykonujemy, jest u źródła grzechem. Ale słowa świętego Ignacego są skierowane do nawróconych chrześcijan, którzy zmierzają od dobrego do lepszego. Ten robi najwięcej, kto robi dobrze jedną rzecz. Obyśmy choć jedną rzecz w naszym życiu robili dobrze.
3 minuty z Loyoli. Święty Ignacy, módl się za nami.